Oryginały gum stabilizatora z takiego piasku, z takim czymś, z salonu Skoda albo Volkswagena, nie wiem, do wymiany w Fabii trójce. E, skrzypi jak stary tapczan. No. I to jest ten dźwięk, który przy ruszaniu się stabilizatora góra-dół wydobywa się z tej gumy. Ja założyłem nowe Lofortery, było dalej tak samo, więc postanowiłem kupić te oryginały, które są tak jakby śliskie, yy, a nie taka guma chamska. Więc zaraz się okaże, co to jest warte. Więc tak, temat jest prosty, tu są dwie śruby, tu są takie śruby, u mnie jeszcze widać, są w miedzi, one ładnie tu wychodzą. Ta jedna tutaj ma jakiś problem, ale to nie szkodzi, ponieważ wystarczy, że z tamtej strony, o tam, odepniemy zaraz ten lewo lub w prawo i ma miejsce do podmiany gumy. Zimna guma nie bardzo chce wychodzić, dlatego wziąłem sobie breszkę. Tutaj przechyliłem to całkiem w lewą stronę, tak żebym trochę tego widział. I podważyłem i elegancko to spadło. Dobra, będzie test. Czy będzie skrzypiało, czy nie. Uwaga, uwaga. O kurde, nie. To jeszcze tu. Aha, naprawione.